Sobie muszę taki znacznik zrobić, wiesz, bo na dwie teraz będziemy.
Ja to robię tak.
Dobra, no dobrze, to może być tak. Okej. No to witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Ganisz z MMO24.pl albo Gruby Kaczmarz z Gwint24.pl. No staram się tego gruby ostatnio pozbyć, ale natury się nie oszuka. Moim dzisiejszym i waszym gościem jest człowiek, który znany jest wszem i wobec jako ojciec dwójki dzieci, a naprawdę nazywa się Marcin Grzybowski. Marcin Grzybowski, witam cię bardzo serdecznie.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Ojciec Dwójki Dzieci.
<laughs>
<laughs> Aka Marcin Grzybowski.
Tak, to prawda.
<laughs>
Marcin, słuchaj, powiedz mi, kim tak naprawdę jest ojciec dwójki dzieci i co właściwie on robi na YouTubie?
Bawię się, znaczy robię to, co zawsze robiłem od 25 lat, 6, czyli gram.
Marcin czy ojciec dwójki dzieci? Jak się do ciebie zwracać?
Mówią na mnie ojcze, ojciec, padre, tatusiu, <laughs> żeby było śmieszniej, księżniczko.
<laughs> O Boże, nie, to księżniczka...
A księżniczko to za włos.
Nie, to księżniczka to ja ci będę do ciebie mówił.
Wiem, wiem.
Marcin brzmi nieźle, <laughs> Marcin brzmi nieźle, bo Marciny to fajne chłopaki, więc zdecydowanie tak.
Dokładnie tak.
Powiedz mi, od kiedy jesteś na YouTubie?
Od kiedy? 8 października 2015?
Dobra, to pamiętasz albo się przygotowałeś. A ciekawe, sprawdźmy cię.
Pamiętam, pamiętam.
Dobra, ale sprawdzamy dalej. Pierwszy twój film, który opublikowałeś na YouTubie to?
O kurczę.
Haha!
Gra z Gwiezdnych Wojen.
Brawo, brawo, to prawda.
Battlefront.
A pamiętasz, albo inaczej, czy masz świadomość, ile ma wyświetleń ten film?
Może mniej niż 1000?
Mniej niż 1000, faktycznie tam 700 chyba 88. Parę razy sam przejrzałem, więc pewnie już teraz jest więcej. <laughs> Ale faktycznie do 800 odbija.
<laughs> No co? Taki, a czemu oglądasz takie stare filmiki?
Nie, bo ja byłem ciekawy, jak wygląda ojciec dwójki dzieci na początku swojej kariery YouTube'owej.
A, przygotowany.
A wiesz, to stary, że jestem oldschoolowcem. Jestem <laughs> oldschoolowcem po prostu. Co taki, no nie bierz tego za urazę, ale co taki pierdziel stary jak ty robi na YouTubie? Mówię tak i pozwalam sobie to powiedzieć tylko dlatego, że jestem od ciebie starszy i sam jestem częściowo na YouTubie.
Kolega prowadzący kanał Futrol namówił mnie na to, żeby nagrywać. Nie myślałem, żeby być jakąś gwiazdą czy cokolwiek.
Mhm.
Raczej mówię, a sobie ponagrywam, może coś z tego będzie, ale w zasadzie nawet nie wiedziałem, czego chciałem. Wtedy zacząłem też robić jakieś unboxingi, jako że lubię pecety składać, lubię wąchać ten zapach nowych części i tak dalej.
Okej. Ja tak lubię książki nowe, to ja mam też taki fetysz.
No, dokładnie, mam taki fetysz. Jakbym miał taki kanał, który Zajmuję się takimi sprawami, to być może producenci by dawali jakieś zniżki, podsyłali jakiś sprzęt do testów, bym miał taką styczność hobbystycznie, totalnie hobbystycznie, bo w ogóle nie planowałem i nie planuję raczej jakichś, nie wiadomo, zarobków z YouTube'a i nie wiem, porzucenia obecnej pracy.
Mhm. Teraz ja wyciągnę ci trupa z szafy. Powiedz mi, bo z tego, co <laughs> zauważyłem, oglądając...
Minecraft, nie!
<laughs> Tak.
<laughs> Trupa z szafy. Jak usłyszałem trupa z szafy.
Wybacz, wiesz co, ja staram się opanować śmiech, bo się głupkowato zawsze cieszę i później wszyscy mówią, że jak idiota się cieszę do sera. Ale powiedz mi, co...
Ja też się głupkowato śmieję i to właśnie jest urocze.
<laughs> No, dziękuję pięknie, chyba się zarumienię.
<laughs>
<laughs> Ojciec dwójki dzieci, panie i panowie, grał w Minecrafta, co więcej, ma całkiem wypasioną serię na ten temat. <laughs> Dobra, wiesz co, bo ja się spotkałem z takimi stwierdzeniami, że to siara, ale czy naprawdę uważasz, że granie w Minecrafta to siara?
W ogóle się nie wstydzę Minecrafta. Wszystkim polecam Minecrafta. Moje dzieci grają w Minecrafta. Córka jak miała 3 lata, to już zaczęła grać w Minecrafta. To nie jest siara. Ja jeszcze jak tak grałem maniakalnie, tak naprawdę maniakalnie grałem w Minecrafta, bo chyba na Minecrafcie pobiłem swój rekord grania non-stop. Jeszcze się wkręciłem w Minecrafta, bo to tam takie zboczenie zawodowe trochę, znaczy zawodowe. W sumie, znaczy dało się tam też pogrzebać trochę w kodzie w tego Minecrafta i dzięki czemu były takie mody do Minecrafta graficzne, gdzie można było sobie podrasować tego Minecrafta, tekstury.
Mhm. Tekstury.
Tekstury to nic, shadery to coś. Te shadery polepszają grafikę.
Aha. To fajnie usłyszeć, bo trochę specjalnie sprowokowałem ten temat, bo mówię, no gdzieś tam się cały czas przewija ten temat, kurde, o ja, on grał w Minecrafta, ha, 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 hi, hi, hi. A to naprawdę uważam, jest genialna gra i ona na pewno wejdzie jakby w kult i w kanon gier, rozrywki gier, wideo. Na bank Minecraft zajmie swoją należytą pozycję, bo to duży, duży tytuł, naprawdę duży tytuł. Masz 7-latka i 4-latka w domu. Przecież to trochę można oszaleć, wiem, bo ja mam jedno dziecko, 7-latka i on daje mi tak popalić, że po prostu nie wiem, jak się nazywam. Powiedz mi, jak znajdujesz czas na to, żeby w ogóle funkcjonować jeszcze na YouTubie, nagrywać, streamować?
Małżonka mi bardzo pomaga. Jak wie, że ja mam jakieś takie sytuacje, na przykład teraz nagrywamy,
Mhm.
nie ma, zajmowany jest ten czas, który mam na rodzinę, czyli od tej, bo do 16 pracuję. Po 16:30 jestem w domu, coś tam zjem, mniej więcej od 17 jestem wolny i o 20 live.
Mhm.
I tak dzień w dzień.
Do 24. Jazda. I później co?
Wcześniej live'y były do trzeciej, drugiej.
Ile godzin śpisz w ciągu doby?
4, 3, 5.
Da się, nie?
No.
<laughs> Gwint był na pewno takim elementem, który jak obserwowałem wyniki oglądalności poszczególnych filmów, był taki moment, że było długo, długo bardzo mało. Później gdzieś tam się wbiłeś na taki poziom tam 1000, półtora tych wyświetleń i mam wrażenie, jeżeli gdzieś się mylę, to mnie popraw, że w pewnym momencie właśnie kiedy pojawił się Gwint, nagle żeś bardzo mocno wyskoczył. A i od tamtego, i od tego momentu, czyli teoretycznie gdzieś od ilu, 3 miesięcy, to poszło mocno do góry.
Warto by było wspomnieć o tym wszystkim, co się działo przed Gwintem.
Tak, masz całą masę gier na kanale, to prawda.
I tak.
Ale takie jakbyś miał takie punkty, kamienie milowe w tej twojej, nazwijmy to, karierze na YouTubie. Bo na pewno tym elementem będzie Gwint i o nim na pewno chciałbym więcej porozmawiać, ale przed Gwintem.
Ale to jest ostatnio. Maj. W maju ten kamień milowy to był Wiedźmin.
Mhm.
Wiedźmina 3 dostałem. To jest w ogóle śmieszna ciekawostka. Jak wyszedł Wiedźmin 2, to dostałem go na urodziny.
Mhm.
Ja mam w maju urodziny.
Mhm.
No i
To ty byk jesteś.
tak, byku.
Rogacizna. To uparty jesteś jak cholera, wiesz?
<laughs> No dlatego śpię po 3-4 godziny, a jadę dalej.
Okej.
Odpaliłem, zwalniał, odinstalowałem.
Mhm.
<laughs> Powiedziałem, czekam na nowego kompa. No i tak to czekanie trwało chyba z 4 <laughs> lata.
Aha.
I po 4 latach sobie odpaliłem tego Wiedźmina 2, przyszedłem, było super. Premiera była Wiedźmina 3 w maju.
Mhm.
Akurat na moją trzydziechę. I kurde, dostałem znowu na urodziny i znowu od przyjaciół dostałem Wiedźmina, żeby było śmiesznie.
To na 77 dostaniesz Cyberpunka. <laughs>
<laughs> Myślisz, że tak długo będę robić? <laughs>
Kurczę, no nie wiem, zobaczymy.
W Wiedźminie poznałem Gwinta. To był taki rytuał, że ja się tak zajarałem Gwintem wtedy.
No.
Tą muzyczką, tam taka fajna była muzyczka. Ona po prostu musiała być. I co live, co najmniej jedna partyjka w Gwinta to musiała być.
Mhm.
Mi się Gwint tak podobał, jak były różne gry, minigierki tworzone w tych różnych grach, w które grałem, tak Gwint był pierwszą minigierką, w której stwierdziłem, że to powinna być oddzielna gra.
Ja rozumiem. Mhm.
Z tego powinni zrobić multi.
Aha.
Potrafiłem naprawdę długo grać, aż się wkurzali tam na live, że czemu nie grasz w Gwint.
Panie, panie, rusz tam, rusz tam trochę tą fabułę.
No dokładnie tak było, dokładnie tak.
<laughs> Kończ pan ten mecz, panie Turek.
A ten znowu tego Gwinta, no ciśnie. Jak kończyłem Wiedźmina, <laughs> nie wrzuciłem tego odcinka, to się poryczałem. Przeżyłem z tymi wszystkimi ludźmi, których poznałem, 200 godzin. I wzruszyłem się po prostu z tego, że coś się skończyło w moim życiu. W sensie taki z Wiedźminem.
Emocjonalny romans. <laughs>
<laughs>
Dotykasz takiego tematu, do którego chciałem nawiązać troszeczkę później, ale już teraz o to zapytam. Jesteś określany jako streamer, youtuber, bardziej streamer, bo może chyba to w tej kategorii lepiej pasuje, który ma niesamowity i rzadko spotykany kontakt ze swoimi widzami. Znaczy, mówiąc wprost, nie traktujesz ich jako tła dla siebie, jako gwiazdy na firmamencie, dobra, na nieboskłonie będzie lepiej, tylko po prostu jesteś dla nich. Ty tak naprawdę jesteś dla nich, a to, co się dzieje na ekranie monitora, to jest coś zupełnie... To jest tło do tej relacji.
A tak jest? <laughs>
Tak mówią. Słuchaj, głosy z sali tak mówią.
Tak mówią? Wiesz co? Ja też widziałem różne tam komentarze, że jaka gwiazdeczka, nie odpowiada, nie, ale to <laughs> nie odpowiada na komentarze, taka wielka streamerzyna nie odpowiada na komentarze.
Księżniczka. Powiedz księżniczka. <laughs>
Pozdrawiam gościa, który tak napisał. <laughs> Z 1000, 2000 osób jest na live'ie i ten czat naprawdę zaiwania ostro, to niech ktoś spróbuje grać i się skupiać na tym, co tak zasuwa.
Mhm.
Jest naprawdę ciężko.
Ale to jest jakby konsekwencja ilości widzów.
Już tak, teraz tak. To jest konsekwencja. Dokładnie. Wiesz jak
Okej, te początki były trudne, to wiemy. Każdy ma takie początki. Gdzieś to przebicie się powoli zaczynało pojawiać, później cały czas rosło. Ty faktycznie, poza tym, że masz taką opinię, a czy ona się nie skończy wkrótce, kiedy ilość tych widzów będzie coraz większa, tego nie wiem, ale taką opinię masz, plus masz taką opinię jeszcze, albo inaczej, to już jest moja ocena. Kiedy się ciebie ogląda, to ty jesteś taki, powiedziałbym, grzeczny, w cudzysłowie oczywiście, w cudzysłowie, przepraszam, bo już mnie też kiedyś poprawili, w cudzysłowie, ty nie przeklinasz, albo bardzo rzadko przeklinasz. Czekaj, jak ty mówisz, kurka wodna? Jak ty mówisz? Ty mówisz...
kur, wagon przywieźli.
<laughs> To też, ale coś jeszcze takiego właśnie mówisz, że starasz się zamieniać na tą przysłowiową motylą nogę. I jesteś taki, powiedziałbym, że tak, inaczej.
Tak. Pytanie dlaczego, tak?
I na tym tle jesteś unikalny, bo może poza Rokiem i nie wiem, nie znam wszystkich youtuberów sceny polskiej, ale może właśnie faktycznie poza Rokiem, który też się jakby mocno określił, on po prostu nie przeklina w tym swoim dialogu z widzami, czy w tych swoich filmach. Tak samo ty. I teraz się zastanawiam, jakim cudem jesteś w stanie się przebić z taką treścią albo tak podawaną treścią do dzisiejszej widowni, która raczej woli takich, mam takie wrażenie, bardziej kontrowersyjnych youtuberów.
Na pewno staram się nie przeklinać z tego względu, że skoro ja mam dzieci i wiem, że te filmy oglądają dzieci, To skoro ja swoich dzieci nie uczę przeklinać, to nie wiem, czemu miałbym cudze dzieci uczyć przeklinać. I to jest dla mnie...
Jak pedagogicznie. Nie, szacun, pełen szacun, że to ja się nie nabijam i to nie jest ironia. To jest rzecz niespotykana, którą należy podkreślać i należy pokazywać, że można się komunikować z młodzieżą i z młodymi ludźmi nie za pomocą tu raz przeklnę tradycyjnej polskiej kurwy, która nie może służyć jako przecinek, bo ona jest zbyt klasycznym słowem, żeby po prostu używać tego jako przecinka.
Mhm. <clears throat>
I to jest fajna bardzo cecha, niespotykana.
No tak.
Mam nadzieję, że będzie coraz więcej fanów takiego nagrywania. Przeżywasz taką eksplozję popularności. To znaczy eksplozję, ona się dopiero zaczyna, tak w mojej opinii, i ona rośnie. Jak sobie z tym radzisz? Jak sobie radzi taki normalny facet, ojciec dwójki dzieci, który nie ma czasu w dupę się podrapać za przeproszeniem, a tu się okazuje, że w jego, może przydługa wypowiedź, ale istotna, w jego takim poukładanym wydawałoby się życiu, zaplanowanym, w jakimś tam w ramach, nagle się rozpycha coraz bardziej element związany z YouTube'em, nagrywaniem, popularnością.
Znaczy musiałem przyspieszyć ze wszystkim. Cały czas trzeba szybciej coś zrobić, żeby no, znajdować czas na to wszystko. W wannie odpowiadam na komentarze. W ogóle nie oglądam telewizji, w ogóle nie oglądam jakichś seriali. Trzeba było się tego wyzbyć po prostu. Tych niektórych funkcji.
No dobra, ale... I potrzeb. A powiedz mi...
Potrzeb ja w graniu się relaksuję, że tak powiem.
Nie, no już teraz to już co innego powiedzieć.
O to chodzi.
No już nie mam tych potrzeb, wyzbyłem się ich. Jeszcze tylko otucz się spać i będziesz miał więcej czasu. Ale tak poważnie. Powiedz mi, nie ma...
Nie, no jem na przykład jem bardzo często przed komputerem, no niestety. Znaczy tak jak kiedyś zresztą jadłem.
Ale czasami nie masz wrażenia, że nie żałujesz trochę, że zamieniłeś pewne takie zwyczajne, normalne życie na życie takie przed kamerą?
Wiesz co? Zauważyłem, że co bym nie robił w życiu, czym bym się nie interesował, to zawsze wracało do grania.
Myślisz w ogóle o tym, albo masz takie wyobrażenie, albo jakiś taki plan czy cel, żeby w ogóle skoncentrować się zawodowo tylko i wyłącznie na tym, żeby funkcjonować na YouTubie?
Nie. Zupełnie nie. Nie. Już od podstawówki wiedziałem, że chcę być coś a la programista.
Mhm.
Coś w tą stronę iść.
Czyli to twoja pasja, równie wielka jak granie.
Tak. Dokładnie tak. Pracę mam genialnie dobrą, szefa mam świetnego, także...
Pozdrów szefa, pozdrów szefa.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Pozdrów szefa, będzie premia.
Szef nawet nie wie, co ja robię po tym.
To dobrze, lepiej pozdrów. <laughs>
<laughs> Tak, pozdrawiam.
No, widzisz, od razu lepiej.
Dobra, dobra. Premia.
<laughs> Dobra, nie brnijmy w to, nie brnijmy w to, nie brnijmy w to.
No dokładnie, dokładnie. Bo moi koledzy też mnie oglądają z roboty czasami, więc...
Okej, to tym bardziej doniosą, doniosą. Nic nas tak nie motywuje jak zawiść i zazdrość, <laughs> więc pamiętaj.
Ty trolujesz, ty w ogóle trolujesz. Sam o tym mówisz, nie ukrywasz, jesteś trolem. To znaczy takim pozytywnym trolem, trochę gość w sklep, sklep w sklep. Taki, no idealnie w to pasuje. Dlaczego? <laughs>
<laughs> Dlaczego? No bo co mamy płakać, co mamy się spinać, jak możemy się pośmiać? <laughs> Najgorszy na świecie jest chyba ból tyłka, nie?
Mhm, ale maść jest na to.
<laughs>
Podobno. <laughs>
Albo taki troll jak ja.
Marcin, co byś chciał powiedzieć swoim hejterom?
Hejterom?
Tak.
<laughs> Pozdrawiam was bardzo serdecznie.
<laughs>
Dziękuję, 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 że chcecie poświęcić mi czas. <laughs> Bo generalnie jak ja kogoś nie lubię, to nie poświęcam mu czasu i nie chciałoby mi się <laughs> pisać różnych dziwnych komentarzy.
A co powiesz swoim fanom i widzom?
Otuchi.
O, tu. <laughs>
<laughs> Otuchi. A dlaczego otuchi? Żeby wszyscy wiedzieli. Kiedyś właśnie moja moderatorka grała ze mną w Gwinta. Bardzo się stresowała. Skromna dziewczyna. Pozdrawiam ją bardzo serdecznie. Ja chciałem powiedzieć, no dobra, weźcie, weźcie, przestańcie się, bo takie hejty trochę leciały tam na tym.
Nie, trochę, już sobie wyobrażam te trochę.
No, to mówię, weźcie, dodajcie jej otuchi. Zamiast otuchy powiedzieć, no to przejęzyczenie otuchi.
Mhm.
Jak oni usłyszeli otuchi, jak ten czat rąbnął śmiechem, jak oni zaczęli tam spamować od góry do dołu otuchi, łaha, ha, ha, ha i serduszka. Wiesz, skąd się wzięły rekordy?
No.
Pomysł na rekordy? Przypadek. Jak zwykle zresztą. Stworzyłem taką śmieszną talię, nazwałem ją Zerglingi, bo ma, nie wiem, dużo jednostek spami i tak dalej. Tak zagrałem śmiesznie tą talią. Wtedy ugrałem 800 damage'a. I to była taka z prawdziwym, żywym graczem. Jak live zobaczył, jak zaczął szaleć, że wyciągnąłem tak kosmiczne w ogóle wyniki, trzeba coś zrobić, żeby jeszcze podbić ten rekord. Najpierw zrobiłem grę z botem i nawaliłem 2,5 tysiąca. Później jeszcze raz z botem 3,5 tysiąca. Widzowie mi podpowiadali, Hejks na przykład mi właśnie podpowiedział, że może razem by było jeszcze lepiej zboostować jakimiś gromami, coś tam, coś tam.
Mhm.
No i tam wyszło nam 8 tysięcy i cały czas poprawialiśmy te manewry. Natłukliśmy tam właśnie 1 1 600 000, co wtedy Redzi opublikowali, no nie, na Gwincie.
Tak.
Tą talią chyba najwięcej miałem 8 milionów, chyba. Albo 8, albo 12, ale chyba 8. Później jeszcze wyszła taka jedna opcja z Aglais, gdzie można było w nieskończoność. Miałem minus 2 miliardy. Minus 2 miliardy to jest wartość maksymalna integera i po prostu ją przekręciłem.
Mhm.
Wyszedłem za nią i zaczęło się od minusowej wartości znowu przejść. I tak sobie żonglowałem.
To wiesz, to był jeden z elementów takich mocnej promocji dla ciebie już w ogóle, jako dla osoby, która...
Tak, i to był przypadek. I to nie ma nic wspólnego, wszystkim hejterom pozdrawiam ich, to nie ma nic wspólnego z moimi umiejętnościami. Ja zawsze uważam, że jestem słaby I zawsze uważam, że są lepsi i wiem, że żeby być lepszym, musiałbym się pozbyć dzieci, żony, kanału, pracy i zasuwać tylko w gwincie, wtedy bym był lepszy.
Marcin, czego ci życzyć w tym roku? Już nie mogę ci powiedzieć szczęśliwego nowego roku, no bo to już trochę głupio, ale jest jeszcze styczeń.
Co bym chciał osiągnąć? Podobno mam 100 tysięcy subów w tym roku osiągnąć.
No dobra.
Ja strzelam na 50.
Dobrze, załóżmy, że celem jest twoim 50, życzę ci 100, życzę ci 200, życzę ci pół miliona, co będziemy się tu szczypać? Pytanie jest jedno, czy jeżeli zobaczysz, że te suby rosną w ciągu geometrycznym, a mają ku temu predyspozycję, to dojdziesz do momentu, w którym się poważnie zastanowisz, czy faktycznie nie tej wagi jakby między swoją pracą zawodową a tym YouTube'em trochę nie pozmieniać?
No to ja ci od razu już spekulację ukrócę. <laughs>
Nie, bo powiedziałeś wcześniej, że nie, że absolutnie nie.
No to od razu ci powiem, co zrobię.
No.
Bo wiem, co zrobię. Będę potrzebował ludzi do tego. Ja nadal chcę pracować tam, gdzie jestem. Ktoś będzie się fanpage'em zajmował. Ja chcę sobie grać. Nie chcę się tak bardzo wciągnąć w te tematy, żeby one mi zabrały dotychczasowe życie, że tak powiem. Nie chcę tego. Teraz nawet nie ma takich środków. Ale jeżeli kanał będzie na siebie zarabiał, to wolałbym, żeby ktoś komuś dać, że tak powiem, pracę, a siebie odciążyć. To mi na tym zależy.
Czyli będziesz tworzył nowe miejsca pracy w naszej Polskiej Rzeczpospolitej. Fantastycznie, bardzo się cieszymy. Mamy już 500+, niedługo będą budynki i za chwilę będzie praca u ojca dwójki dzieci. Yeah! <laughs> To, że dobijesz 50 tysięcy, to jestem przekonany, jak amen w pacierzu. Póki co jesteś na najlepszej drodze ku temu, żeby to osiągnąć, czego oczywiście ci bardzo życzę. Przede wszystkim ci życzę tego, żebyś sobie poukładał i był w stanie układać dalej wszystkie klocki, żeby tak pasowały, żeby ten obraz, który z nich powstaje, nie był bajzlem, tylko faktycznie zaplanowanym obrazem. I tego ci serio życzę. No i co? Pozdrowienia dla twojej uroczej rodziny i no i ojcze dwójki dzieci do...
<laughs> Tak, drogi karczmarzu.
Gość w sklep, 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 karczmarzu.
<laughs>
Tak, karczmarzu. <laughs> Ja ze swojej strony bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja też dziękuję.
No i co? Wszystkim mam nadzieję, że pokazaliśmy ojca dwójki dzieci od tej strony bardziej ludzkiej.
Złej.
Złej jak złej. Zło będą ludzie oglądać na streamach. Ale myślę, że po obejrzeniu tego materiału otworzy się kilka klapek. I poczekaj, jak ty mówiłeś, otuchy. Jezus, ja z tym serduszkiem mam jakiś problem.
<laughs> Otuchy.
O tak, otuchy, otuchy.
Tak.
<laughs>
Dokładnie. Otuchy, ale nie, chciałbym naprawdę podziękować wszystkim widzom teraz, tak jak zupełnie nie trolując, za niesamowite wsparcie. Naprawdę dajecie mi energii. Człowiek mało śpi, mało odpoczywa, ale to, co piszecie, no dzisiaj żona na przykład czytała komentarze, mówi, jeju, jak oni cię wspierają. To jest niesamowite. I no, dziękuję za to. To jest naprawdę motywujące niesamowicie.
Powiedział ojciec dwójki dzieci.
Uuu, <laughs> dokładnie tak.
Pozdrowionka, trzymaj się, stary, na razie.
O, na razie.
Hej, hej, cześć.
Hej, hej.